Widzowie, słoneczko świeci, chmurki są elegancko. Zobaczcie, jak tu pięknie! Widzicie to? Jesteśmy w nowej wiosce! Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie, wszystko tak ładnie zielono. Wiosna normalnie. Widzowie, w dzisiejszym odcinku musicie koniecznie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale, ponieważ chcę wam pokazać coś, co oczywiście jeszcze czegoś nie widzieliście. Uwaga, uwaga! W tym momencie musicie zostawić łapkę w górę, a pokażę wam, co znajduje się tutaj za tymi drzwiami. Dobra, jesteście gotowi? Łapka w górę, uwaga, uwaga, 3, 2, 1, pyk!
Ha! To jestem ja, SmilesLow.
SmilesLow! Elo!
Witajcie! Dobry dzień.
Tak, zobaczcie, pod lajkiem schował się SmilesLow, a mamy po drugiej stronie subskrypcja, uwaga!
A kto się schował pod subskrypcją?
Macie 3 sekundy, żeby zasubskrybować ten kanał, uwaga, 3, 2, 1, pyk!
A tam będzie trzecia osoba. To jest mój
Sebek?
Halo,
Sebek!
brat, Sebek Smajluś.
witam! Cześć, siemanko!
Hej! Hej!
Co tam u was słychać?
<laughs> Zobaczcie, Sebek jest oczywiście naszym nowym kompanem, więc drodzy widzowie, zostawiajcie nam oczywiście tutaj łapki w górę, pamiętajcie o subskrybowaniu naszych kanałów, no ale czekajcie chłopaki, musimy pokazać naszą nową wioskę, która wygląda przepięknie.
No to chodź, oprowadzę ich. Chodź, ja im pokażę.
Oprowadzisz, Sebek oprowadzi, patrzcie, ile mamy domków.
Tutaj mamy taki domek, tych domków trochę tu jest.
No dobra, ale...
No i ogólnie w tym domku mamy wszystko, co potrzebne do przetrwania.
Sebek, zobacz, tu masz czerwone łóżko, to jak twój kolor, to może tutaj zamieszkasz.
Tak jak czerwona subskrypcja.
Ty. <laughs> O, tak jest.
My oczywiście jeszcze nie mamy zrobionych naszych domków. Nie ma naszych głównych siedzib, że tak powiem. To nam zostało ostatnie do zrobienia, aby były naszego koloru, czyli pomarańczowe, żółte i czerwone, co nie? Tak mają być, ale jeszcze ich nie ma.
Tak jest, tak jest, tak jest. Patrzcie panowie, tutaj mamy nawet przygotowane krzesełka, gdzie możemy sobie usiąść, porozmawiać, przygotować się na jakieś wyprawy, czy gdziekolwiek chcemy. No i naprawdę tutaj jest... O, i mamy specjalny...
Możemy planować.
Dobra, chodźmy się przejść tutaj jeszcze po wiosce.
Tutaj, czekaj, bo tu mamy specjalny dzwon, na który się klika, to wszyscy z wioski muszą tutaj przybiec.
Patrzcie tu jak mamy.
Szybko! Przybiegamy do środka wioski. <laughs> Dobra, SmilesLow. Tutaj mamy też jakieś domki.
Jestem tutaj w domku. Ale fajnie, jest mega przytulnie.
Okej.
No i pokaż nam im <laughs> główne wejście do naszej właśnie nowej wioski. Tutaj są wejścia.
Tak, to jest wejście. Tylko trzeba pamiętać, żeby były cały czas zamknięte, bo ktoś może
No.
Zamykać.
wejść.
Tak, zamykamy zawsze.
O, widzisz?
Dookoła wioski jest mur.
Czekaj, ja tu na kluczyk zamykam.
Mur, który nas chroni. Oczywiście mamy bardzo też zabezpieczoną tą wioskę, żeby nikt się po prostu nie przedarł, ani nie dostał do niej. To jest żadna zła postać.
Ale myśl...
Wioska jest ładna, ale malutka i skromna i fajna.
Powiększymy ją,
<laughs> Haha,
A co myślicie,
powiększymy ją. Z dnia
powiększymy.
żeby tu lawę rozlać na zewnątrz, żeby ciężej było
na dzień będziemy powiększać.
To jest dobry pomysł, tylko trzeba uważać, bo to wszystko jest z drewna, więc mogłoby się swajczyć.
wejść?
Dobra, słuchajcie panowie, czy wy widzieliście nasz tutaj na środku taki targ malutki? Patrzcie, o tutaj. Jak tu jest słodko, pięknie. Patrzcie, nawet jakieś różne rzeczy tu poukładane.
Tak.
Nawet tutaj mamy pszenicę, patrzcie tu.
No i ale teraz najważniejsze jest coś takiego, że znaleźliśmy ślady.
Właśnie.
Tajemnicze, dziwne ślady. Właśnie wcześniej się zastanowiliśmy, jak to mógł w ogóle ktokolwiek wejść do naszej wioski, gdzie mamy wszystko zamknięte. Idziemy, chodzimy sobie i nagle widzimy rozwalony mur.
No ale jak to możliwe, smileslow? Miałeś się zająć murem, żeby wszędzie było zamknięte.
Mur został zrobiony, ale ktoś się włamał. Ktoś włamał się do naszej wioski i teraz nie wiemy kto.
Ale kto?
Te ślady właśnie prowadzą, no teraz do pytania do czego.
Ty, ale patrzcie, tutaj w ogóle jakieś dziwne rzeczy są, naprawdę. Po pierwsze ślady,
Do lasu, w tą stronę, tu są ślady.
czarne ślady, albo to wygląda, jakby ktoś, nie wiem, buty sobie w węglu smarował, ty. Rozumiesz? I po prostu czarne ślady po prostu na ziemi.
Tak, ale chodźmy teraz, znaleźliśmy właśnie takie jedno pomieszczenie, które nazywa się na B.
Ty!
Na B, możemy właśnie pokazać, tam przejść. Byliśmy wczoraj, ale jeszcze...
Poczekaj. Ale poczekajcie, bo już nie pamiętam drogi, musimy iść za śladami, bo smileslow, ty może pamiętasz.
Ty.
Ale my tutaj przy tej skrzyneczce jesteśmy, co dzwon znaleźliśmy, patrzcie.
No i tutaj była ta moja kółka, co ją wziąłem.
Bang, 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 bang. Okej, ale dobra, idziemy za śladami, ponieważ tam jest jakiś pokoik. Trzeba go zbadać, sprawdzić, co tam takiego jest. No i widzowie, no powiem wam szczerze, że jestem mega, mega zaciekawiony. No smileslow powiedział, że to po prostu zwykły domek. No Sebek mówi, że raczej też, no.
Tak, ale tam coś się ukrywa i jest... Ja to znam, boimy się tam wejść, idę właśnie po tych śladach. Idziecie też?
Dobra, my też idziemy. No tutaj jesteśmy koło wody.
No, też.
O, w ogóle ta woda jest mega dziwna, patrzcie. Po niej się bardzo, bardzo szybko chodzi. I to jest mega dziwne. Tutaj mamy też, który daje nam jakiś efekt. Flammable dwójkę. O co chodzi?
Zobacz, jestem na drzewie.
Sebek, jaki ty jesteś normalnie małpiszon, ty.
Siema.
Sebek, smileslow, lecimy szybko za tymi śladami, bo czekaj, bo się
No. Chodźcie,
Tak, tak, biegnijmy,
zgubiłem.
ja już tu u góry jestem.
zobaczmy i zobaczycie też widzowie, do czego one prowadzą.
Ty!
Szybko biegnijmy.
Ej, chłopaki, nie wiem, czy to widzieliście, ale tutaj są ślady, normalnie ktoś szedł po ścianie.
Po ścianie?
Wow! No!
Nie, po drzewie.
Po drzewie, ale tak z boku. Nie tak od góry, tylko od boku.
No to je widziałem, tylko nie wiem, jak on tu weszedł.
Czyli ta postać nawet może chodzić po ścianie, po drzewie, po różnych
On chyba tu daleko skacze.
Prawdopodobnie tak.
rzeczach.
O, tutaj wydrapane jest, ale dobra, nieważne. Lecimy prosto, prosto w tamtą stronę, ponieważ tam jest ten domek.
Idziemy po śladach, tu jest strzałeczka. To na pewno w tą stronę.
Strzałeczki, wszystkie ślady. Naprawdę ktoś tutaj musiał iść i miał brudne stopy, albo po prostu taki ciężki, że ślady wywalił.
Chodźmy tędy, szybko, przejdźmy.
Dobra, czekaj, gdzie jest smileslow? Tam jest smileslow, okej.
Czekaj, bo ja się zgubiłem.
Chodźcie, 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 szybko idziemy.
Już
Tutaj gdzieś
Wow, patrzcie, tu jakieś
biegniemy.
chyba prosto szło, czy prawo.
zielone rzeczy. Czekaj, tutaj są ślady, prowadzą.
Widzę, widzę ślady, widzę ślady. Tak, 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 tak. Chodźmy dalej.
Okej.
Idziemy, idziemy i jest, jest ten domek, domek.
I to jest ten domek! To tutaj! Zobaczcie! Musimy to sprawdzić dokładnie.
Są otworzone drzwi.
O, ale super, ja tam wchodzę zaraz.
O.
Nie, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Nie, Smile, nie!
Czemu nie?
No weź, Sebek, przestań.
Nie, ja idę zobaczyć, co tam jest.
To jest dziwny domek. Nie możesz wejść.
Nie, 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 nie wchodź, stary, nie wchodź.
Ale ja muszę zobaczyć, co tam jest.
Nie, nie, nie rób tego! Poczekaj,
Bo cię jeszcze coś
Nie, ja wchodzę.
poczekaj, poczekaj.
wciągnie. Nie widzisz?
Ja wam powiem, czy mnie gdzieś wzięło, czy nie.
Nie, nie
Nie!
Wchodzę, zobaczę, czy coś się stanie.
wchodź tam. Oszalałeś, nie rób tego!
Sebek, no co jest? Patrz! Co? Ej!
O, o. O, o.
Ty, czy widziałeś to, co on przed chwilą zrobił?
Wciągnęło mojego brata, nie ma go! Sebek, gdzie jesteś? Sebek, Smajluś!
Smile! O, o.
Sebek! O nie, mówiłem, żeby tam nie wchodził, a wszedł, nie słuchał się nas.
Ale jak? Czy on na tą płytkę nacisnął, czy co? O, o.
Tak, nie wchodź do środku, ten domek gdzieś tepa do jakiegoś backroomsu czy backroomu.
No.
Zobacz tutaj, co jest, pokaż im to.
Patrzcie na to, tu jest jakiś napis. Backroom. O, o,
Backrooms, backrooms.
i tutaj mamy jakieś zdjęcie jakichś drzwi? Jakaś ściana? Ziemi trochę, trochę sufitu.
Słuchaj, to jest pokój.
<gasps> Patrz! Tutaj jest znak wejścia. O, o.
Tak, że mamy tam wejść, ale nie możemy, bo słuchajcie, to jest
Smile, to jest dziwne.
pokój, który się nie kończy w ogóle. On jest nieskończonością. Gdy do niego wejdziesz, to prawdopodobnie już nigdy nie wyjdziesz. I właśnie mój brat wszedł. Co teraz z nim robimy? O, o.
Nie, czekaj, czekaj, Smile, może pójdziemy do wioski, obmyślimy jakiś plan, co mamy zrobić.
Weźmy najlepsze rzeczy, weźmy zbrójkę, miecze, siekierki, złote jabłka i chodźmy po mojego brata, musimy go uratować.
Tak, chodźcie, to jest to, to jest to.
On wszedł do pomieszczenia, z którego nigdy nie można wyjść. Nigdy.
Zobacz, jak to jest blisko naszej wioski, tutaj możemy sobie przejść szybciutko. Widziałeś to, ty?
Wow, no faktycznie, faktycznie jak blisko, nie widziałem tak, że tak blisko.
Ale jak budowaliśmy ten dom, tą naszą wioskę, to nie widzi... <gasps> Zobacz, stąd widać normalnie. Przejście do backroom. O, o, to jest bardzo blisko.
O nie, czemu tak blisko? Ktoś specjalnie dał właśnie tak blisko, żebyśmy tam weszli, ale nie możemy wchodzić, nie możemy.
Chodź, bierzemy najlepsze itemy, chodź, pokażę ci. Ja wiem, gdzie są najlepsze itemki, chodź, chodź, chodź za mną.
Może matruner nas tam wciągnąć do tego pokoju nieskończoności.
Pójdziemy i tam... Zobaczcie, w tamtej wieży ukryłem bardzo fajne itemki, które na pewno nam się przydadzą, ponieważ prawdopodobnie będziemy musieli pójść do backrooms razem ze Smileslow, żeby uratować naszego ziomeczka Sebusia. O, o, Smile.
Tak.
Chodź, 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 biegnijmy, szybko, szybko.
Idę, idę, idę.
Tutaj musimy trochę trawę pokosić, bo słuchajcie, to brzydko wygląda. No taka piękna wioska, już...
Później tą wioskę ulepszymy, więc wiecie, oglądajcie, obserwujcie na bieżąco, bo ta wioska będzie później zmieniona, tak czy siak.
Dobra, mamy tutaj, patrz, tutaj mamy hełmofon diamentowy, zobacz, tutaj jakiś ten, trójząb nawet jest.
Mamy tak, mamy diamentowy miecz, ja sobie wezmę.
O.
Nie wiem, czy wchodzimy do tego backroomsu, czy nie, no ale musimy uratować jakoś mojego brata.
Tak, ale tutaj masz jedzonko, możemy je wziąć ze sobą. Czekaj, może na górę wejdziemy. Czy coś jeszcze tutaj jest? Tutaj jest łóżeczko. Na samej górze nic nie widać. Ale jest piękny widok naszej wioski. O tak, jak ona pięknie wygląda.
Nie da do góry.
Dobra, Smile. <laughs> Chodź, oceń widok, widzowie, ocencie widok naszej wioski.
Tak, możecie napisać w komentarzu, jak wam się podoba.
Od 1 do 10, każdy niech napisze w komentarzu, jak wam się podoba widok. No ja powiem szczerze, takie 8,5 na 10, ponieważ...
Ja bym dał takie 7 na 10, ale to ulepszymy, ulepszymy.
No tak, ulepszymy spokojnie, więc widzowie, no musicie wziąć to pod uwagę. Smile, co ty żeś wyrzucił? Co to jest?
Ja nic nie wyrzuciłem.
Patrz.
Co?
Co?
Co ty masz w rączce, ej?
Smile.
Co się pojawiło u ciebie?
To jest zdjęcie. Ty, to są normalnie zdjęcia!
Jakie zdjęcie? Ale jakie?
Smile. Czekaj, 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 patrz. <gasps> To wygląda jak jakiś pasek z jakimś kodem i z niebieską jakąś tą... Z niebieską kropką.
Ja nic nie widzę.
Weź obczaj to, widzisz ty to, czy nie? Zobacz.
A faktycznie, teraz widzę, okej.
O.
Jest jakiś pasek z kropkami, ale to się nagle pojawiło w naszej wiosce? Ja nic nie wyrzucałem.
No tak normalnie tutaj jakbyś... Zobacz sobie, możesz to wziąć nawet, sprawdzić dokładnie. Zobacz.
O, widzę, faktycznie jest pasek.
O.
Ale teraz pytanie, kto mógł to dać?
Nie wiem, Smile. Dobra, idźmy po prostu, może, nie wiem, w tamtą stronę.
A, spadłem. Ała, ała, ała.
<gasps> Smile!
Co?
Tu jest kolejne zdjęcie. Ej, ale ono nam dużo nic nie mówi.
O?
Zobacz to, patrz, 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 patrz.
Są jakieś dziwne?
Zobacz.
Faktycznie, no. Jest.
Widziałeś?
A ty wziąłeś.
Patrz.
No, widzę, widzę.
To wygląda jakby jakiś świat, jakby jakieś światła czy coś.
Są kropki jakieś.
Nie wiem. Dobra, idziemy, słuchajcie. Ty, to dziwne jest, że te zdjęcia się pojawiają. Myślisz, że...
No, nie wiem, o co chodzi, bo...
Smile, może to ty wyrzucasz je?
No nie, ja nic nie mam w EQ, mam tylko mieczyk i jedzonko.
Patrz, kolejne! Ty!
Ktoś nam podrzuca zdjęcia!
Ej, ale skąd? Ktoś tutaj jest?
No, pojawiają się jakby... Może ktoś jest na niewidzialności i po prostu te zdjęcia nam tutaj daje.
Ty, czekaj, czekaj, ale te zdjęcie w ogóle przedstawia coś w ogóle ciekawego. Patrz, to wygląda jak jakiś chiński domek. Kurczę, jakieś czerwone, złote lampy. Tu są drzwi! Drzwi normalnie, Smileslow, musisz to zobaczyć, obczaj to!
Serio?
Zobacz, zobacz, zobacz to, koniecznie! To wygląda mega przerażająco.
Ej, widzę jakieś pomieszczenie, normalnie są drzwi podwójne. Czy to nie jest backrooms?
Ty, myślisz, że to jest backrooms?
Backrooms? Patrz! No! Zdjęcie z backrooms!
Bardzo dziwne.
Ktoś nam wysłał zdjęcie z backrooms. Może to mój brat wysłał nam te zdjęcia. Gdzie on tam jest i robi je i nam teraz wysyła.
Ty, to jest
Może on potrzebuje pomocy.
Ty, no nie wiem, może szukajmy więcej tych zdjęć. Gdzieś tu powinny być, tylko... O, nie mam pojęcia.
Może to właśnie ten brat to wysyła. Nie wiem, co zrobić.
No nie wiem, Patrzcie.
Koszę trawę.
Jest kolejne zdjęcie, Smile. Mam już czwarte. Wow!
Kto ci uderzył?
Ale...
Nie, to ja.
A masz!
<laughs> Co masz tam? Ała! Co masz tam? Nie, nie rób mi!
No co mam?
<laughs> Dobra, to jest, słuchajcie, jakby jakiś włącznik światła.
Co masz?
Czekaj, mogę kliknąć w niego? <laughs> Nie, nie mogę. <laughs> Widzisz ty to?
Nie, czy to nie jest może kontakt?
Albo kontakt, właśnie, ale kontakt powinien być poziomo, a nie pionowo. Ty, to wydaje mi się, że to jest jakiś włącznik światła. I w backrooms mogą być włączniki światła, żeby oświetlić pokoje, rozumiesz?
Aha, no tak. Może teraz mój brat włączył światło w pokoju i nam stąd wysyła zdjęcia z tego backrooms, gdzie jest uwięziony.
O. No.
Może on sobie zapalił światło po prostu. Jeju, co się z nim dzieje, no.
Okej.
Co my zarobiliśmy?
Dobra, poszukajmy więcej zdjęć.
Po co szliśmy tam?
Dobra, Smile, może pójdziemy w stronę tego domku, tam gdzie znaleźliśmy ten, gdzie Smilusia porwało, znaczy tego, Sebka, nie?
Idziemy tam?
No pójdźmy, ale powoli, proszę cię, bo rozglądaj się, może gdzieś tutaj jeszcze jakieś zdjęcia są. Okej, nic nie widać, ja też.
Ja tu nic nie widzę, jeszcze z tej strony.
Czekaj, wróćmy troszkę, może tutaj między kwiatami gdzieś jest, ty. Czekaj, o.
Może te zdjęcia, wiesz, jakoś się pojawiają z tego backroomsu.
No nie wiem, ty, ale czekaj, bo tutaj jest dużo, dużo kwiatków, ale zdjęć nie ma. O, dobra, czekaj, tutaj też nic, zero, praktycznie nic, żadnych zdjęć.
Nie widać nic. Dobra, wracamy. Ej, może mój brat wrócił już, sprawdźmy ten backroomsy.
Czekaj, chodź no, chodź, sprawdzimy, tylko właśnie chciałem tam pójść, ale przy okazji się rozglądać, bo jak widzisz, te zdjęcia się pojawiają. Jest kolejne zdjęcie!
Jest! Nie, ale tak wybiegłem, nie zobaczyłem.
Patrz.
Wow, faktycznie mamy.
Ty, ono przedstawia jakąś celę? Może uwięzili Sebka w Backrooms? O, Backrooms.
Zaraz! To wygląda mi, no właśnie, no takie coś.
Nie, klatka!
W środku.
Smile. Myślisz, że Sebek?
Czy tam może być mój brat uwięziony? To tam jest w backrooms, jakie postacie?
O.
To jest pytanie.
Czekaj, rozglądaj się dalej za tymi zdjęciami, może nam coś więcej powiedzą. Widzowie, czy wy chcecie, żebyśmy my tam weszli? No nie wiem, dajcie znać w komentarzach, nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Chodźmy szukać tych więcej zdjęć z backrooms. Ja, ale aż tyle.
Dobra, czekaj, backrooms, cyk, cyk, cyk. Dobra, może tutaj gdzieś... O, owieczka!
Bracie jesteś? Bracie Sebek! Nie ma go.
Sebek! Nie ma go.
Nie ma go! Nie ma go, matruner!
Tam znajduje się ten domek! Ty! Czekaj, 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 on jest...
Widzę! Kolejne zdjęcie, zaraz.
Masz fotkę? Pokaż.
Tak, faktycznie jest.
Patrz, jak to fajnie widać, jak smileslow trzyma te zdjęcie. Patrzcie tutaj.
Ja... Ej, co to za ciemne miejsce? Nic tutaj nie widzę, oprócz ściany. Ściany jakiejś.
Ej, to dla mnie...
Patrz, patrz.
Smileslow, to jest dla mnie podobne jakby to zdjęcie, patrz.
Ściana.
O, patrz, nawet...
Jest ciemna ściana. O, możesz połączyć dwie. Aha, fajne.
No, ty...
Dwie zdjęcia trzymasz w dwóch rączkach. No.
Tak, to nawet wygląda, słuchajcie, bardzo podobnie. To jakby te dwa... O! To te same pomieszczenie jakby. Zobacz, te kropeczki takie same, ten pomarańczowy pasek, czarny po lewej pasek.
Tak.
Wow, powiem wam szczerze, że naprawdę dziwna akcja. A tutaj
I te wszystkie zdjęcia właśnie są z tego backrooms.
backrooms.
Zaraz.
I tutaj mamy wejście, jak widzicie.
Ej, tam ktoś stoi.
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Jak my wygląda, jakby mi villager.
Smileslow, gdzie?
Ty, no tutaj patrz na zdjęciu. Na backrooms.
Villager? O. Czekaj, ale faktycznie.
Ej, to mi wygląda na jakąś postać, ale to zdjęcie, co to wam może oznaczać?
Ty, naprawdę to wygląda jakby on... <gasps> Ale jakiś dziwny, albo nie ma twarzy, albo patrzy w ścianę, czaisz to? Rozumiesz, żeby ktoś...
I jest żółty. Takich villagerów nie ma. Nie ma żółtych villagerów, więc to jest dziwne.
Ale to jest też dziwne, że on stoi i patrzy...
Kolejne zdjęcie mam, znalazłem zdjęcie. Mam wejście, znalazłem drzwi.
Co?
Znalazłem drzwi. Ścianę i tam są drzwi.
Poczekaj, gdzie? Tylko ostrożnie nie wchodź tutaj, smileslow, bo jestem przed wejściem tutaj, gdzie Sebuś wyszedł.
Zobacz. Tu patrz, rzucam ci zdjęcie, rzucam ci zdjęcie.
Okej, dobra.
Masz zdjęcie.
Mamy kolejną foteczkę, słuchajcie, sprawdźmy, co to jest. <gasps> Ty, to jest jakby jakiś tunel i taki labirynt, nie wiem, jakiś dziwny, jakieś przejście, zakręt w prawo i tam są drzwiczki.
Tak, no.
A co w tych drzwiczkach jest? Myślisz, że coś tam się fajnego znajduje za tymi drzwiami?
Ej, mam plan, abyśmy rzucili, bo tutaj są takie półpłytki, które uaktywniają chyba przejście do backroomu.
No.
I ja bym rzucił tam tulipana na te półpłytki, zobaczymy, czy to tepnie, czy coś.
Okej, ale ja odchodzę, czekaj, dobra.
Uwaga, wyrzucam. Hops, poleciało.
Czekaj.
Jest.
I co?
Jest ten kwiatek, pali się cały czas.
I co?
Czekaj, znowu wrzucę nasiona.
Czekaj.
Wrzuciłem kolejne rzeczy.
<gasps> Rzuciłem mlecza, teleportowało go, smileslow.
Jest daleko. Serio?
No.
Rzucam znowu.
O.
O, patrz, uaktywniłem! Patrz, nasiona uaktywniły!
Pokaż.
Nasiona uaktywniły, patrz. Kolejny raz.
Widzisz, patrz, znikają jakby, a to teraz już nie. Ej, dziwna akcja.
Teraz nie, a wcześniej zniknęło.
Dobra, widzowie, powiem wam szczerze, że trochę się tutaj cykam. Nie, Smile. Widzowie, jeśli chcecie...
Co zrobić? Czy mamy tam wejść?
Co mamy zrobić?
Ale mój brat, co z moim bratem?
No, to jest najważniejsze, powinniśmy pójść za Sebkiem, ponieważ on tam wszedł, nie wiem, o co mu chodziło.
To jest członek naszej rodziny. Nie możemy pozwolić, żeby on został tam uwięziony na zawsze.
Widzowie, jeśli chcecie oczywiście więcej odcinków i oczywiście razem, żebyśmy wszyscy tutaj weszli, razem ze Smilem, spotkali się w backrooms, w ogóle dajcie znać, czy chcecie, żebyśmy tam weszli, bo my się troszkę stresujemy ale musimy uratować naszego przyjaciela Sebka.
Tak.
Więc oczywiście zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję. Nie wiem, Sebek wszedł i on już tam jest. Czy musimy tam dołączyć do niego? Widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się gorąco. Pa, pa!